Proszę bardzo. W najbliższej przyszłości planujemy ją spłynąć. Mostek, o proszę bardzo, jest naprawdę stylizowany na najlepszych mostach w Warszawie.
Siekierkowski.
Czyli na moście Siekierkowskim. Idziemy dalej. Tutaj mijamy jakiś skład, nie wiadomo jaki. W sumie nie wiem, co to jest. Tych namiotów to jest jakoś sporo.
<laughs> Myślę, że namiot.
A tak wygląda, o, z tej perspektywy owy most Siekierkowski.
Tam jakaś harcerka idzie. Z daleka, w czerwonym.
O, idzie, czyżby ta Agnieszka szła? A raz sprawdzimy, czy to idzie Agnieszka.
Ty nie, tu zoom całkiem. Ty fajne, podoba mi się. Znaczy nie harcerka, tylko ten, kamera.
Masz mi na... Harcerka też jest fajna. Nie? Proszę bardzo, idzie nasz zgrabnie, proszę jak carenka. O, teraz boczkiem się stawia. Z każdego, kurczę, profila. No i wszędzie pięknie wygląda. Dobrze, idziemy dalej. I mamy w końcu naszą stołówkę, a ciąg dalszy nastąpi.